Siemaneczko, z tej strony Krzychu z kanału Grajbuda.pl. Tradycyjnie pozdrawiam moich widzów i zapraszam do obejrzenia kolejnego unboxingu i gameplayu, bo właśnie przyszła do mnie paczka, następna. Po wielkości się domyślam, co w niej jest, bo znowu przyjdzie parę paczek. Mam nadzieję, że będziecie rozpakowywać te paki z grami razem ze mną. Oczywiście zapraszam do subskrybowania tych, którzy nie subskrybują mojego kanału, a lubią oglądać gameplaye z gier arcade, lubią ogólnie zjawisko retro gamingu, gry automatowe i tak dalej, i tak dalej. Dobra, widzę, że tu taśma jest grubo, taśmą jest pojechane, poczekajcie, muszę tutaj zrobić cięcie jak chirurg. Już widzę, co tam takiego jest. Wysuwamy z torby, jak puści. Nie, jeszcze rozerwę. O! Zakupiona gierka na Allegro lokalnie. Tutaj ma troszeczkę poharowane takie tą obwolutkę pudełka. Przytarta jest. I tutaj też troszeczkę przytarta. Tu mamy zrzuty z gry. Oczywiście nieśmiertelna, kultowa gra na Sega Saturn. Bardzo dobra konwersja z automatu. Zobaczmy do środka. Włożona folijka. Zobaczmy sobie płytkę najpierw. Płytka jest w dobrym stanie. Nawet bym powiedział, że w bardzo dobrym stanie. Zobaczę pod światło, czy nie ma prześwitów. Nie, płytka prześwitów nie ma. Bardzo jestem zadowolony. Zobaczmy sobie. O, zobaczcie, zawsze, zawsze ten defekt tu jest, kurde. Ale ja mam na to już patent. Patent, nie patent, no tak sobie pomyślałem, jak to zrobić i kiedyś pokażę, jak to fajnie przykleić. Zobaczmy sobie do instrukcji. Znowu Saturn. Kurde, zbliżaj chamie, ten telefon mnie już dobija, muszę kupić kamerę. O, zawsze pokazywane są praktycznie te pierwsze modele Saturna, jak już kiedyś mówiłem, te ładniejsze, którego zresztą ja też mam. Co tu ciekawego? Joypad jeszcze ten grubas duży. No bo to przecież Sega Rally to był jeden z pierwszych wypustów.
Gier na Saturna. Tu mamy screeny, opis, wszystko w czarnej i bieli. Tu jest inny język, no to co w instrukcjach zawsze jest. Tu taki fajny emblemacik. Fajnie, cieszę się, że jest płyta w bardzo dobrym stanie. Dałem za tą grę 60 zł. Myślę, że w miarę dobra cena. Szkoda, kurde, że ona jest tutaj tak przytarta. I tutaj. No ale nie można mieć wszystkiego. Za 6 dyszek i tak jestem zadowolony. Dla konsol PAL jeszcze Secam system, kurde. Pamiętacie telewizory z systemem Secam, gdy później przerabiali wszystko na PAL, specjalne jakieś płytki lutowali. I co, moi drodzy, zrobię cięcie i odpalę gierkę już z graberka, z mojej Segi Saturn. Więc co, zapraszam na gameplay. Dobra, mamy odpalonego Saturna i zapraszam jeszcze raz do oglądania gameplayu. To nie jest pierwszy raz, gdy gram w Sega Rally. Oczywiście grałem wcześniej w wersję Arcade Perfect na PlayStation 2 na tej składance Sega Age czy coś takiego, już nie pamiętam. No widzę, że to fajnie, już fajnie wygląda. Mamy Lancia Deltę. Dobra, start.
Sega Rally Championship.
Sega Rally Championship 95. Start. O, nie mam miejsca na save'y, ale to nic. Pamiętam, że w którymś numerze Secret Service Gulasz bodajże pisał o Sega Rally, że ogólnie to pisał o PlayStation, ale wzmianka była, że jedynym punktem mocnym Segi Saturn jest niepobitym, jest Sega Rally właśnie. No to było jeszcze oczywiście przed Gran Turismo. Dobra, zobaczmy, co mamy w option. Mamy handling, czyli reakcja samochodu na moje poczynania. <laughs> Niech będzie szybka. Tutaj mamy easy, sobie weźmiemy jedno okrążenie. Tutaj nic nie zmieniamy. Dźwięków i tak dalej też nie zmieniam. Zobaczmy sobie jeszcze ten ustawienia wozu. Tu jakieś indywidualne można sobie te ustawienia pozmieniać. O, tutaj też można sobie właśnie zmienić prędkość tego sterowania, tu zawieszenia i tak dalej.
No to dobra, jadę pierwszy raz w tą grę na Sedze Saturn. Zobaczymy, jak pójdzie. Czym tu zagrać? Czy Toyotą Celiką, czy Lancią Deltą? Może zagram Toyotą. Oczywiście zapraszam do śledzenia mojego kanału jeszcze raz, bo jeszcze będą unboxingi fajne. No, zmienię sobie widok. Dobra, jedziemy. Czyli B guzik to jest gaz. A i C to są hamulce w joypadzie, takie sterowanie. Bumpery to jest zmiana biegów, ale ja mam automatyczną skrzynię. Dobra, jedziemy. Bardzo fajnie się steruje. Na pewno lepiej to wszystko, to sterowanie, zachowanie pojazdu jest lepsze niż w Sega Rally 2, które ostatnio ogrywałem. Jeśli nie oglądaliście, to zapraszam. Tam jest takie bardziej oporne, trzeba walczyć z samochodem. A tutaj tak fajnie, płynnie wszystko chodzi. Wyprzedziłem jakiegoś gogusia. No i można wchodzić w te zakręty praktycznie bez hamowania. Oj, ten śmigłowiec, który gdzieś tam na reklamach dawno, dawno temu gdzieś widziałem na wideo i tak dalej. W tych latach 90. to robił wrażenie ten śmigłowiec. Oj, robił, gdy to się widziało. 11. miejsce. Następna miejscóweczka. Bardzo przyjemnie się gra. Nie odbiega dużo od tej wersji Arcade Perfect. Troszkę graficznie. No ale w tamtych latach mieć to w domu, no to był szok. I się było big bossem na dzielnicy, nie? Jak się miało Saturna. Albo PlayStation. <laughs> Aj kurde, ślisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Tunel. Oj, nawet żebym nie hamował, tylko sobie popuściłem gazu. I przeszłem przez tunel ja. Ach, kurde, trochę za bardzo pociągnąłem. Tu mamy ostry zakręt. Przyhamuję. Aj, kurde. Ale nie jest źle. No i fajnie, fajnie to chodzi, fajnie to wygląda. No Saturn jednak jak gdy chciał, to potrafił.
Muszę uważać tutaj, kurde. Ach. Nie mamy drugą trasę zrobioną. Brakuje tylko jakiegoś trybu tutaj dłuższego singla jakiegoś. No w Sega Rally 2 jest ten 10-letni tryb mistrzostw. A tutaj nic takiego nie ma. No, typowy arcade, czysty arcade w czystej postaci. Ale jaki miodny. Jedziemy. Powiem wam, że na moim telewizorku CRT no to fajnie to się prezentuje. I kurde, te trasy to są tak jak z Sega Rally 2. Chyba tam są odnowione te trasy. Podobne te trasy są. Tak, to w Sega Rally ta trasa jest. W dwójce. O dwójce mówię teraz. No tu już jest troszeczkę trudniej. Wąsko się zrobiło. Ach, kurde. 10 sekund. Nie mogę złapać gościa, kurde. Dawaj, dawaj. Dorwałem gościa. Jedziemy. Jestem czwarty. Jest finish. To już były wszystkie te trasy? No tak. Czwarte miejsce zająłem. Fajno. Przyjemnie się jeździ. Replay. Nie, nie weźmiemy replaya. Jeszcze się przejadę się tą deltą, zobaczymy, jak delta chodzi. Dobra. Teraz Lancia Delta. Zobaczymy, jak nią się jeździ fajnie. Może takim widokiem pojadę teraz, zobaczymy, jak się jedzie. O kurde. Nie, ja takim widokiem nie mogę. Dziwnie jakoś. Na kierownicy może by to jakoś się jeździło.
Chyba wolniejsza jest ta Lancia niż ta Toyota. Takie mam wrażenie. Chociaż to może być tylko złudzenie optyczne. <laughs> Dobra, mamy długi, ostry zakręt w prawo. I ten helikopter, kurde, jak to robiło wrażenie wtedy, no. Finish. No właśnie, bolączką też tych gier na Saturna było to, że były to takie właśnie arcade tytuły jak Manx TT o motorach, coś jak Sega Rally, tylko z motorami od Segi. Właśnie to było to, że kurde, one były krótkie, nie miały takich trybów single rozbudowanych. To też trochę było, no bo kupywało się grę na przykład za 200 czy tam 250 zł, czy nawet więcej w tamtych czasach te oryginały kosztowały nawet pod 300, może i nawet więcej. No to wiadomo, kupić grę za tyle kasy i żeby ona wystarczyła na 10 minut grania, no to coś takiego, nie? No to trochę słabo. Teraz to jest inny czas, bo to się takie gierki kupuje, się kolekcjonuje, tak? To nawet nie chodzi o granie w jakieś w to namiętne, tylko non stop, tylko posiadanie, tak myślę. Żeby po prostu mieć i włączasz sobie kiedy chcesz, tak? No i wiadomo, że cieszyć się z posiadania oryginału, tak? Ale zawadziłem teraz, kurde. Ogólnie lepiej mi się jechało tą Celiką. Chyba że się zagadałem za bardzo. Na razie dobrze, w miarę dobrze idzie. No taka gierka właśnie. Sobie siąść, mieć chwilkę czasu, włączyć, pyknąć. No i po prostu wyłączyć i do następnego razu, nie? Ale jest przyjemna gierka. Na dwóch też jest tryb z podzielonym ekranem. Pewnie fajnie się jeździ. Może kiedyś zagram z kimś, może z synem. Dobra, jedziemy trzecią trasę, tak? Zobaczymy, czy uda mi się przejechać lepiej niż ostatnio. Ostatnio skończyłem na czwartym miejscu. Już mam szóste. Tu mamy dwóch.
Medium right, maybe.
Na drifcie, kurde, ale mnie teraz pojechał. Za chytro chciałem.
Caution, hairpin right.
Jak mnie wyprzedzili, co za gady.
Long medium left, checkpoint.
To też jakaś ukryta chyba trasa z tego, co gdzieś tam czytałem. Ale jak ją odkryć? Trzeba zdobyć pierwsze miejsce, czy jak?
Medium left. Medium right, checkpoint. Easy left, maybe. Easy left, maybe.
Dojdę go jeszcze, czy nie?
Medium right.
Chyba go dojdę. Kurde, jak mnie zepchnął, no co za fajfus. Mam czwarte miejsce, no i kurde, znowu dojechałem na czwartym. Nie jest źle, ale chyba lepiej mi się jechało tą Celiką. No i co, i przeszłem dwoma samochodami grę. <laughs> Długa, nie? Może zerknijmy sobie, jak ten replay jeszcze wygląda. Tylko którym go wybrać tutaj, tutaj. Zobaczmy sobie replay. Ale zobaczcie, o, od pierwszej trasy replay się ten nagrywał. Ciekawe, gdzie to się przechowywało. W pamięci? Konsoli?
All right, let's watch your run one more time on the desert course.
Chwilkę popatrzmy, jak się prezentują te replaye. No spoko. Fajnie. No jakbym coś takiego zobaczył w 95 w domu u siebie, to bym chyba się zesrał. <laughs> Dobra, moi drodzy. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, dzięki za oglądanie. Jeszcze raz pozdrawiam. Zapraszam do polubienia swojej strony na Facebooku grajbuda.pl, do której link pewnie umieszczę na dole tego filmu. No i do zasubowania mojego kanału. Język mi się mota, plącze. <laughs> Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się do następnego, cześć.